Nie no, znowu T V P Rozrywka nagrał filmik, jak się kąpał w basenie.
Zobaczę coś na YouTube. Dlaczego T V P Rozrywka nagrał, jak się kąpał w basenie, lecę do niego. Nie nagrywaj kąpieli jak mój syn, ale on nie nagrywa, jak się kąpie.
Dłasiego. Przecież to rozpoczęcie programu Mini Mini Plus.
Żadne rozpoczęcie programu, tylko kąpiel. Rozpoczęcie programu jest tylko w telewizji.
Niech pani mnie zostawi, tylko chcę kontynuować pasen.
Co? Jakieś dzieciaki nagrywają zakończenie programu, idę do jakiegoś T V P Rozrywki. Jestem Ida, a ty?
T V P Rozrywka.
Oku gwiazdka gwiazdka gwiazdka, on się podszywa pod kanał od T V P I S X D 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 D. Zostaw mnie.
Witam panią, ja jestem lokalnym konfidentem.
Dzień dobry, o co chodzi?
Chciałbym donieść, że pański syn nagrywa na YouTube na kanale T V P Rozrywka fałszywe filmy. Niedawno nagrał, jak się kąpał w basenie i pokazał komuś ku podkreślenie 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 do widzenia.
Nie no, ja idę do tego gnoja. Dziecko, dlaczego nagrywasz na YouTube fałszywe filmy, pozwolenia nie masz, a masz pięć lat?
Mamo, nawet nie wiem, co to jest YouTube.
Nie kłam, gówniarzu, był u mnie lokalny konfident i mówił, że to ty jesteś tym T V P Rozrywką.
Konfidenci kłamią.
Od dzisiaj masz szlaban na telefon na trzy lata. Słyszałam właśnie kłótnię z jego matką i T V P Rozrywką. Siema, a ty to kto?
Z TikToka cię kojarzę. Nazywam się na nim Krzysiek Tif Fan Lisia H.
A ja Ida podkreślenie Plotagon podkreślenie z D. Ty nagrywasz filmiki o telewizji i o Plotagonie.
Tak.
Byłam przy domku T V P Rozrywki i widziałam basen, gdzie byli jego koledzy.
A psik.
O nie, koronawirus. Idziemy do jego domu.
Luz Łezeso. Jestem T V P Rozrywka, mam najlepszy kanał na swece. Najgorsze są to Krzysiek T V, Lisiu H D, Czoklet H D, Matrix T V, Paweł Ławniczak, Pikachu, Mar. Television, W O L F I K, S H A D trzy, F, Identerek, Karol T V dwa, Piotrek Kunowski, Łowca Burz, Kotlesia, Antymobizen, R dwanaście trzydzieści cztery P L, Dawid T V, Gorgofil, Fan Polsat, Fan H D, Z N X P L, Edu jeden cztery K H E V C, N E L K T V, Ida Plotagon, Serek, Gaming V dwa i zero dziesiątych to Kidosy. A B A R T S T A R dwadzieścia cztery T V to dekl, który daje copyright za nic.
Słyszałaś, on wyzywa nas od kidosów.
Co to za baba?
To ja Ida.
A kim w ogóle jesteś?
TikTokerką, która nagrywa filmiki z Plotagona i wrzuca do TikToka.
Paweł, wiesz, że T V P Rozrywka nagrywał, jak się kąpał.
No tak, widziałem.
Wiesz, że link Y T się podszywa pod niego.
No Lisiu pisał na live. Cesk, witajcie, z tej strony Kevin Sobczak i witamy na Kevin News. Dzisiaj ściągam od Krzyska T V tekst na serial Przygody Kevina i Pietreka. Bo chcę zrobić taki serial na weekend.
Robimy napad na jego dom.
Okej.
Gdzie pokój Kevina Sobczaka?
Jestem Polska dwadzieścia cztery pisz pod filmami Kevina Sobczaka, Fedge.
Zostaw mnie. Zostaw P O L S K L dwadzieścia cztery, bo zabieram Krzyskowi T V popularność. Przestań się czepiać, jak nie zaprzestaniesz ściągać tekstu, to napiszę na Gmailu do YouTube, aby ci usunęli odcinki. Dobra, już przestanę ściągać. No, żeby było ostatni raz.
Джистим Паликжентим.
Kulna jakis lusek psysedu. Nagrywam na YouTube, bo ja muzę nagliłak.
Эльмас Лат бо YouTube Джист тринадцать плюс.
szesnaście.
ноль ноль семь на ноль ноль восемь маме Кевина Собчака Ктаришева оди ютубера Карзиска Т В текст Z сериалью Пирзига Делизии и Карзиска. Джидзи Конфидент до нас Боджанусас Зигзиг зволнил Си Z Приси.
What?
To gdzie jest ten Kevin Sobczak?
У себе W Пакаху.
Tu miał być twój ulubiony program. Dzisiaj nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez Krzyska T V. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na w w w kropka kevinsobczak kropka p r v kropka p l. Co?
Поджилим десять. Арис чужими си Кевини Собчак.
Nie.
Карл Уисес зе Магда Джан сбановал оценк Кевину и Пяти. Пирзига ди Кевина и Петрика оценк один и сбановали му на дадейтака канал.
No widziałem.
O mój Boże, zbanowali Kevinowi kanał, ha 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 ha.
Okej, niedługo koniec portalu n k kropka p l.
Stop, mała przerwa. Tak w ogóle planujemy odcinek świąteczny i sylwestrowy niedługo już w Krzysiek T V i w T V Lisiu.
Chłop teraz ma za swoje, zgłosiłem mu film, ponieważ ściągał od Krzyśka T V tekst.
Доброе утро.
Co? Pan mówisz po rusku, a raz po polsku.
Но так Алджус Кевину и Собчак сбановали канал.
No wiem.
Dzień dobry. I pani tam pracuje.
Jasne.
Są lody ekipy.
Jasne.
Lisiu nie lubi lodów ekipy, kupię mu loda zap.
Okej, to będzie cztery złote i pięćdziesiąt groszy.
Witamy w wiadomościach. Magda Jan zgłosił kanał Kevinowi Sobczakowi z powodu, że ściągał tekst od serialu Przygody Lisia i Krzyśka. Poprowadzimy wywiad z Krzyśkiem T V i z Lisiem H D. Co sądzisz o Kevinie Sobczaku?
Sądzę o nim tak, że on mi bez mojej wiedzy ściągał mój tekst z serialu i zabiera mi popularność.
On jest kopiarzem, ponieważ napisał pod postem fana Polsat Fan H D, że platforma Maciek T V Plus wróci, że T V N Fabuła zakończył nadawanie, że Krzysiek T V zakończył nadawanie, ale i tak ma nieskończoną koncesję i że w dniu dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku kanały grupy Krzysiek wrócą do emisji, ale zawiesiło, ponieważ D J Mikis Y T zhakował konto Dueżeksa.
Rozumiemy.
Spamer T V P Rozrywka nagrał filmik, jak się kąpał w basenie i zatytułował jako Mini Mini plus rozpoczęcie programu.
Co? Ja niczego nie złobiłem.
Dlaczego to zrobiłeś?
Idź stąd.
Od dzisiaj jesteś uziemiony na dziewięć dwa dziewięć dziewięć dwa osiem cztery osiem cztery siedem siedem trzy siedem trzy osiem trzy osiem osiem dwa siedem dwa siedem cztery siedem cztery osiem osiem trzy siedem trzy siedem trzy osiem trzy siedem trzy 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 siedem trzy siedem osiem trzy osiem trzy siedem siedem osiem osiem siedem dwa siedem dwa siedem trzy siedem trzy siedem trzy osiem lat.
E e e e e e.
Jak mogłeś to zrobić? Usunę ci kanał.
Tata, weź nie przeszkadzaj.
Usunę kanał synowi, bo nagrał jakieś T V N H na ratunek sto dwanaście i T V N H.
Nareszcie odbanowali mi kanał. Zbanujmy kanał Magdzie Jan.
Uff, youtube kropka com. Nie zbanowali mi. Kevinowi odbanowali.